Pierwsza część szkolenia to będą te takie podstawy fizjologii wysiłku. Oczywiście będę starał się tutaj odnosić też do żywienia, teoria treningu sportowego, bo to jest to, co właśnie najczęściej dietetycy mają z tym problem, tak? Gdzieś tam po szkole dietetycznej, żeby zacząć pracować ze sportowcem, czy żeby zrozumieć, jak to wszystko działa, trzeba mieć gdzieś tę podstawę właśnie z teorii treningu sportowego i fizjologii wysiłku. Oczywiście powiem o tym współczesnym podejściu, troszeczkę innym niż to do tej pory było, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale zazwyczaj mówi się, że zdrowa dieta, tłuszcze roślinne, tak, omega-3, omega-6, omega-9 to są te właśnie zdrowe tłuszcze. Nie do końca tak jest, ponieważ cholesterol jest niezbędny nam do tego, żeby produkować hormony i osiągać naprawdę dobre wyniki w sporcie. Kolejnym etapem będzie właśnie żywienie kliniczne w sporcie, czyli postaram się jak takie najprościej wyjaśnić schemat działania, jak doprowadzić właśnie sportowca do takiego, jakby powiedzieć, porządku, ponieważ sport wyczynowy, w szczególności wyczynowy, nie jest dla nas zdrowy, tak? Czyli sport to nie jest zdrowie. To, czego się nauczyłem na studiach, to właśnie to, że rekreacja to jest zdrowie. Sport naprawdę, właśnie dla przykładu, taki Ironman, on to jest wysiłek, który bardzo mocno rozszczelnia nam jelita, tak? Czyli gdzieś tam musimy znaleźć ten jakiś okres przejściowy w tym całym przygotowaniu tego sportowca, żeby mieć ten czas na te właśnie czynności kliniczne. I tu się postaram przedstawić jakieś suplementy i strategie, jakie tu powinniśmy przyjąć, żeby wrócić znowu do tego pełnego gazu i cieszyć się ze sportu jak najdłużej. Różnorodność, oczywiście tutaj też powiem o jakichś tam adaptacyjnych kwestiach, wszystko jeżeli chodzi o żywienie i trening sportowy, bo tutaj też będę przychodził raz, troszkę będę mówił o treningu, raz o żywieniu. Troszeczkę takich ciekawostek, jeżeli chodzi o granice możliwości człowieka. Powiem również w kontekście nutrogenomiki, czyli o wpływie żywienia na nasze geny oraz to, że teraz odchodzi się od takiego typowego somatotypowania, czyli tak jak kiedyś pewnie słyszeliście, że mamy te trzy takie główne sylwetki, endomorfik, mezomorfik i ektomorfik, gdzie jeden ma tendencję do odkładania tłuszczu, jeden właśnie do budowania masy mięśniowej, a jeden tej masy nie może, czyli ektomorfik nie może jej zbudować. Od tego się odchodzi, ponieważ to się nie do końca też sprawdza, tak? Czyli już gdzieś ta dietetyka sportowa i trening sportowy idzie bardziej właśnie w kierunku ocenie genów. Oczywiście to jest jeszcze na takim poziomie, że nie jesteśmy w stanie w 100% się na tym opierać, ale przedstawię już jakiś zalążek tej wiedzy, którą którą się stosuje w dietetyce sportowej. No i specyfika wybranych dyscyplin sportowych, to sobie wybierzemy kilka i powiemy na podstawie tego, co wcześniej sobie omawialiśmy na wybranych dyscyplinach. Kolejna część będzie to już stricte dieta sportowca, czyli tutaj też jakbyście zadawali pytania, co was nurtuje, czego nie wiecie. Tutaj właśnie to jest ten dział, kiedy typowo już o diecie sportowca będziemy mówić. Troszeczkę powiemy o regeneracji powysiłkowej, bo tak naprawdę przez całe szkolenie gdzieś to będzie cały czas mówione. Funkcjonalność tu już bardziej w odniesieniu do treningu, ale oczywiście jak najbardziej tutaj żywienie też, funkcjonalne żywienie też ma bardzo mocny wpływ i też ma to przełożenie na to, jak organizm sportowca funkcjonuje. Tak? To też podam te współzależności funkcjonalne tych naszych układów, które tutaj działają i analiza i stosowanie testów wysiłkowych, ponieważ bardzo często, w szczególności właśnie jak tutaj macie do czynienia ze sportowcami wyczynowymi, mają oni robione różne testy, które przedstawię zresztą już w tym dziale fizjologia wysiłku, ale gdzieś tam tą analizę przedstawię dopiero później. Suplementacja w sportach wytrzymałościowych, szybkościowych i mieszanych przedstawi Grzegorz. Grzegorz jest specjalistą od suplementów, siedzi tam za wami. On tutaj będzie miał swoją godzinkę na to, żeby opisać, omówić najlepsze i suplementy stosowane w sporcie. No i oczywiście pokrótce trening mentalny, ponieważ teraz też coraz więcej się o tym mówi. I na koniec spróbujemy sobie wykonać takie parę prostych zadań. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba, z moją pomocą i będziemy tutaj sobie o tą ostatnią godzinkę bardziej tak praktycznie próbować coś zrobić. No więc fizjologia wysiłku. No i w kontekście mięśnia, tak? Czyli mamy mięsień i o co chodzi z tym całym sportem. Mamy kości, które potrzebują wapnia, żeby być mocne, mamy ścięgno, które potrzebuje kolagenu, no i mięśnie budulca, czyli białka, tak? I też potrzebujemy tej energii. Energia dla mięśnia pochodzi z węglowodanów, czyli w postaci glikogenu się odkłada, albo właśnie z tłuszczy, czyli właśnie z trójgliceroli, ale tutaj musicie wziąć pod uwagę to, że będę mówił o tym na tym dziale z genetyki, że każdy jest inny, tak? Czyli jeden będzie lepiej pracował na węglowodanach, a drugi na tłuszczach. Czyli póki jeszcze jakby nie mamy tych badań tak bardzo rozwiniętych i nie każdego stać, bo to są bardzo drogie badania, no to gdzieś tam musimy sobie próbować, tak? Czyli ja na przykład wiem po sobie, że ta niska ilość węglowodanów jest u mnie niezbędna, ponieważ bez węglowodanów bardzo źle funkcjonuję. Gdzieś tam już mam problemy z myśleniem. Oczywiście może być to też kwestia jakiejś tam dłuższej adaptacji. Może gdzieś tam przez miesiąc, jakbym rzeczywiście w ogóle nie jadł gdzieś tych węglowodanów, gdzieś tam bym się przestawił i rzeczywiście pracował na dużo lepszych obrotach.
Ale to trzeba sprawdzić na sobie, trzeba sprawdzić tą ilość węglowodanów i właśnie dlatego praca ze sportowcem jest tak na dłuższą metę. To nie jest tak, że ktoś przychodzi do nas, my mu układamy plan i go odsyłamy, tak? No na tym planie będziesz robił super wyniki. Nie jest tak do końca. My planujemy, sprawdzamy, wprowadzamy, a później modyfikujemy, tak? Pod naszego sportowca. Ja przedstawię kilka różnych strategii, które można wprowadzić i które najczęściej się sprawdzają w sporcie. No i tak, no to z podziału mamy włókna szybkokurczliwe i wolnokurczliwe. Tutaj typowo szybkokurczliwe to są właśnie te sporty szybkościowe, tak jak tu widzimy z sprintera, ponieważ potrzebujemy wytworzyć jak najwięcej energii w jak najkrótszym czasie. Jeżeli chodzi o włókna wolnokurczliwe, no to potrzebujemy, tak jak tutaj panie w kolarstwie, gdzieś tam na jakimś długim odcinku cały czas pracować, gdzieś tam o równym tempie, czasem gdzieś tam trzeba podjechać pod górę i to też nie jest tak, że ktoś ma tylko czerwone włókna, tylko szybko kurczliwe albo tylko wolne, tak? Bo one są gdzieś tam w większości lub w mniejszości i używamy ich w zależności od tego, w jakim w danym czasie mamy ten wysiłek, ale trening powoduje to, że dany rodzaj włókna się rozwija, tak? I tak jeszcze z takich żywieniowych aspektów, włókna wolnokurczliwe będą spokojnie dobrze pracowały na tłuszczach z tego względu, że potrzebują tlenu, tak? Czyli gdzieś tam ten wysiłek tlenowy nie potrzebuje tych węglowodanów do tego, żeby pracować, bo nie potrzebuje takiej intensywności, tak? Jak to mają właśnie włókna szybko kurczliwe i zaraz tu powiem dlaczego. Tutaj jeszcze mamy włókna mieszane, czyli tu musimy wiedzieć, że też trening powoduje to, jakie te włókna u nas są. Czyli jeżeli mamy na przykład, dla przykładu, wolno kurczliwe, no to mamy kogoś, kto biega maratony, tak? Ponieważ potrzebuje on utrzymywać przez te 2-3 godziny, w zależności na jakim poziomie jesteśmy, cały czas te równe tempo i cały czas tlenowo dostarczamy tlenem energię do naszych mięśni. Tutaj przy FTB, czyli Fast Twitch Fiber, czyli te szybko kurczliwe włókna, potrzebują już takiej energii jak tutaj widzimy, tutaj o pokażę, takiej energii jak fosfokreatyna. Czyli to jest ta energia, która powoduje wytworzenie u nas jak największej mocy. Czyli dla przykładu możemy sobie tutaj porównać sprintera, który biegnie przez 10 sekund, tak? Czyli widzimy 10 sekund, Jesteśmy w stanie wygenerować tą największą moc, tak? Później już się włącza glikoliza beztlenowa, czyli już te wysiłki mieszane, no i później już typowo system tlenowy, czyli jesteśmy gdzieś tam już typowo właśnie na jakby systemie energetycznym tlenowym pracujemy. I wracając tu, mamy te szybko kurczliwe i czym się to charakteryzuje? Ma oczywiście biały kolor tych włókien, mieszane mają biało-czerwone, no i czerwone są wolno kurczliwe. To, co jest ważne, to to, że dostępność jonów wapnia. Im więcej tych jonów wapnia, ponieważ zaraz będę mówił, na czym polega skurcz mięśnia, im więcej tych jonów wapnia jest, tym jesteśmy w stanie wytworzyć większy skurcz mięśnia. Tutaj jest niska, ponieważ nie potrzebujemy tego skurczu wytworzyć jak największego, tylko po prostu gdzieś tam o niskiej intensywności wytwarzana moc, tu widzimy, jest niska i dlatego jesteśmy w stanie pracować przez długi okres czasu. No i tak jak tu powiedziałem, i tutaj jest taka bardzo fajna różnica, na przykład bieg na 60 metrów i bieg na 100 metrów sprintem, tak? Czyli na pewno, nie wiem, czy się ktoś z Was kiedyś orientował, ale ja kiedyś nawet trenowałem sprinty, tylko wtedy jeszcze nie znałem tej zależności, tak? I trenowałem no bardzo dosyć długo, bo w sumie nawet półtorej roku, więc tam zdążyłem gdzieś wystartować w jakichś zawodach, ale wystartowałem na 100 metrów i przez pierwsze 60 metrów byłem pierwszy, a później już zaczęli mnie prześcigać, tak? Czyli tu już na pewno było to, że moje systemy w glikolizie beztlenowej były dużo słabsze, a te na właśnie na ten fosfokreatynę, czyli PCR, fosfokreatyna, ponieważ to też jest właśnie te najlepsze źródło energii, na którym jesteśmy w stanie wytworzyć najwięcej ATP. ATP to jest adenozynotrifosforan i no, jest to jakby taka substancja w naszym organizmie, dzięki której się ruszamy. Gdyby ATP było w suplemencie, to byśmy byli w stanie przebiec maraton w sprincie, tak? Ale niestety nie ma, więc tutaj możemy gdzieś tam naładować się kreatyną, żeby te ATP troszeczkę przez dłuższy czas na wyższych obrotach było produkowane. Najbardziej ekonomicznym w produkcji ATP jest system tlenowy, czyli tutaj na pewno organizm jakby jeżeli zaczniemy biec sprintem, no to w pewnym momencie już nie mamy tej energii, tak? Czujemy, musimy zwolnić. I to jest taki system obronny naszego organizmu. Mówi, słuchaj, wyluzuj, bo już nie ma tej energii, przechodzimy na bardziej ekonomiczny system tutaj energetyczny.